Mimo że świąteczne ozdoby na działdowskim rynku i w wielu innych miejscach naszego miasta można było podziwiać już od kilku dni, to i tak wszyscy czekali na tradycyjne rozświetlenie choinki. To miało miejsce w sobotę 17 grudnia.
Znajduję się na działdowskim rynku przed naszą piękną choinką, a w ręku trzymam światełko betlejemskie, które właśnie otrzymałem od harcerzy. To światełko przyjechało z Olsztyna, wcześniej z Zakopanego.
Drodzy Państwo, a tu jeszcze jedna niespodzianka mam dla Państwa do zaoferowania.
Proszę Państwa, przede wszystkim chciałem podziękować za Waszą obecność.
Prezent, i to duży prezent, tylko tak okazji jest spokojnie.
Jest minus 7 stopni, jest wiatr i naprawdę ciężko było wytrzymać od początku do końca.
Możecie Państwo poczęstować się i zabrać jako z jarmarku bożonarodzeniowego wrócić z choinką do domu.
Bardzo dziękuję pracownikom Miejskiego Domu Kultury, którzy od godzin porannych tutaj pracują po to, żeby te nasze spotkanie świąteczne doszło do skutku.
Te choinki, które stoją przy scenie, można zabrać do domu. Jeśli ktoś ma z Państwa życzenie przyozdobić nie wiem, czy domu, czy swój ogród, czy do domu, to te choinki są dla Państwa, można je sobie zabrać.
Gdyby nie oni, to nie mielibyśmy szansy dzisiaj sobie złożyć życzeń. No proszę Państwa, jest bardzo zimno, nie przewidzieliśmy, że będzie tak zimno, ale w końcu idzie Boże Narodzenie, jest zima. Myślę, że jest to taka aura świąteczna.
Bez
Także, Szanowni Państwo, korzystając z okazji, przekazuję to światełko dalej do Waszych domów razem z ciepłymi życzeniami, z życzeniami miłości, przyjaźni, zdrowia, pomyślności i spełnienia marzeń.
Jeszcze tu mam taką informację, że bardzo prosimy, żebyście
Rozświetlenie choinki to oczywiście nie wszystko, bo zawsze towarzyszy mu jarmark bożonarodzeniowy, rozstrzygnięcie świątecznych konkursów oraz kolędy i występy. Nie może również zabraknąć przekazania betlejemskiego światełka, które powędruje do wielu domów i urzędów.
I mam nadzieję, że razem z tym światłem do Waszych domów dotrze szczęście, miłość, pomyślność.